Witam Was jak zawsze na szlaku. Tym razem las w Kopydłówku. No i taki spacer z minimalistycznym ekwipunkiem. A więc lato, o, kurki, pełno kurek tutaj jest. To jest w ogóle ciekawe. To już tak z tego co widzę, pokażę Wam coś. Wchodzi człowiek do lasu i oczekuje, że będzie tutaj dużo natury. No i tak, szczerze powiedziawszy, tego bym oczekiwał. Ale nie, pokażę Wam. A w środku śmieci. Boże, widzisz, a nie grzmisz. I czasami się zastanawiam, czy ja dobrze robię, chcąc, żeby tu mogło wejść więcej ludzi, żeby był kontakt z przyrodą. No nie wiem, mam co do tego wątpliwości i czasami mieszane uczucia. No ale no dobrze, jak się powiedziała, to trzeba powiedzieć też B. Kierunek zachodni. Z ulicy chyba Zagajnikowej w Rościęcinie, ale nie chciałbym, muszę sprawdzić, jak wrócę do domu, nie chciałbym was wprowadzać w błąd. W każdym razie ta ulica, która prowadzi przez las do Kopydłówka. Nie polecam wam tej ulicy, tej dużej, z drogą numer sto sześćdziesiąt dwa, z drogą wojewódzką, nie. Całkiem miłe klimaty. W ogóle polecam ten las, a to także i dlatego, że jego historia jest fantastyczna, bo te tereny, tutaj w tej chwili schodzę w dół, prowadzą wprost nad Parsętę. Są to pozostałości e, ostatniego zlodowacenia, wykorzystywane. Tu dalej jest ujęcie wody Kopydłówko, a naprzeciwko ujęcie wody Bogucino. Tak więc są to tereny dla nas niezwykle ważne i istotne, bo wodonośne. Tak więc tutaj kołobrzeżanie dzięki temu mogą pić wodę. I tak naprawdę niewielki spacer, króciutki. Patrzę, czy gryzą już mnie komary, czy jeszcze nie. Niewielki, króciutki spacer powoduje, że jesteśmy już nad rzeką. O!
Zobaczcie, tu całkiem niedawno płynąłem. Tak więc jest to dość e, urokliwy teren. Jest tu wydeptana ścieżka, bo tą ścieżką można pewnie dojść do samego Rościęcina. Ja powiem tak, no ja tego nie, nie polecę wam w takim znaczeniu, żeby no iść z samego Kołobrzegu. Można, bo się da. Ale czy to takie super rozwiązanie? Nie wiem. Ja podjechałem sobie samochodem. No, to chyba Barszcz Sosnowskiego, kolejne uroki. A może nie? Może to ten gigantyczny, może to ten giganty, taka gigantyczna roślina, ona, nie pamiętam jak się nazywa. Rośnie sobie, rośnie sobie też taka roślina przy bibliotece. No w każdym razie, słuchajcie, tu jest przepięknie. Cisza i to jest zaleta tego. Pomijając może ten śmietnik, ale no nie będę was oszukiwał, nie chcę robić tej audycji, które będą tak naprawdę polegały na lukrowaniu nie wiadomo czego. Wspaniały las, można się też przejść lasem, ale w lesie jest dzisiaj trochę ciepło. Mamy lato. No właśnie i też o tym trochę powiedziałem, bo la- latem jest różnie. Tak patrzę na miejscówkę, gdzie mógłbym rozwiesić hamak. Ale latem jest różnie, bo lato to okres wegetacji roślin i zwierząt i to nie powinno nikogo, mówiąc szczerze, dziwić. A dla nas największym problemem e, i takim zwierzęciem powszechnie znienawidzonym jest komar. A czasami nawet hordy komarów. Ale powiem wam. Ho, ho, ho. No, co to było? A to było zapadlisko Parcenty. Parcenta podmywa teren. Ta ścieżka wiedzie nad całą rzeką. No i można, jak się nie patrzy pod nogi, tylko gada do jakiegoś telefonu, aparatu, zaliczyć przygodę. Kąpiel byłaby orzeźwiająca. I tak, tak sobie spaceruję. I doszedłem chyba już do granicy. Będę musiał zawrócić. Ale to wam opowiem jakąś historię, bo... Albo i nie. No bo e, idąc, tu jest kierunek zachodni, więc skoro tu jest zachód, no właśnie, to tam Skręcając w tamtym kierunku będę miał północ, a dalej zaczynają się tereny wodociągów. Mówiąc szczerze, nie spacerowałem jakoś tak nadurokliwie w kierunku wodociągów i nie zwiedzałem tych terenów. O, i <laughs> to jest ciekawostka, powiem wam. To już tak w ramach tej audycji, bo tak, tu jest płot, zobaczcie. Ja nie wiem, czy łamię teraz prawo, czy nie. Pozdrawiam nowego prezesa wodociągów, no bo ja, mówiąc krótko, to robię taką audycję turystyczną, ale chyba ktoś wam e, no zniszczył ten płot. A w którym miejscu, słuchajcie, no tak nie zauważyłem, bo idąc z tej strony, to, to nie widać tego zniszczonego płotu, ale zauważyłem schnące gacie wodociągowe. Hmm. Pokażę je wam. Oczywiście wyjdę, bo to teren e, ochrony bezpośredniej. I słuchajcie, to co najważniejsze, czy, czy ważne w ogóle, to są, że przestrzegać pewnego rodzaju norm. O, zobaczcie. Tak. No powiedzmy, niech to będzie ten znak, sygnał. Nie wchodź, wycofaj się. Niech tak będzie. Szanujmy zasady. I też bym was o to prosił. Bo to nie tylko można mieć nieprzyjemności, ale zobaczcie, jakie głazy w Parsęcie. Fantastyczna sprawa. To jest pozostałość historyczna może. Fantastycznie to wygląda. Bardzo dużo tego powpadało. Jak płynąłem kajakiem, ktoś jak chce może kilka odcinków dalej sobie pójść, to, to też można to zobaczyć. No w każdym razie e, miałem też pokazać coś na komary. Więc e, takim dobrym rozwiązaniem, myślę, które pozwoliłoby przynajmniej częściowo się opędzić. Ja wiem, oczywiście macie tam te swoje wszystkie środki, które i tak nie działają. Albo po kilku minutach przestają działać. To jest po prostu moskitiera na paszczę. O. I dlatego czasami warto po prostu mieć kapelusz. Tak więc to jest jak, jakaś dobra taka, myślę, ochrona, z której można skorzystać. Natomiast w ogóle, jeżeli idzie o Sprzęt, to za chwilę słów kilka na tę wyprawę. A w ogóle jeżeli idzie o maskowanie i kamuflaż, to dziś postanowiłem założyć, zresztą pozdrawiam Krzysia Kinkosza, który już dawno wypróbowywał produkty firmy Maskpol. Ja tu niczego nie reklamuję, wszystko kupiłem za własne pieniądze. Nie ma lokowania produktu. Na początku, gdy kupowałem sprzęt, o, tu już mi nawet zabrakło miejsca, trzeba być ostrożnym, jak będziecie tu szli, nie wpadnijcie do parsenty. Testowałem produkty Maskpol, mapa, rozwiązanie czysto polskie. Kto chce, to doczyta w internecie, nie będę się tu rozwodził. Ale do czego zmierzam? Chodzi o to, że początkowo te produkty Maskpolu no, były takie sobie, ale po krytyce takiej dość powszechnej i po wprowadzeniu kilku zmian, no to dało, przyniosło moim zdaniem rezultat. No i postanowiłem zainwestować w to maskowanie, zwłaszcza że ono jest polskie, że ono jest nowoczesne i, i jest przyjemne. Stąd też i ten wybór, jak jesteście zainteresowani, no ja wystawiam dużego plusa. Także za użytkowość tego rozwiązania. Szukam takiego miejsca, gdzie tu można było się zatrzymać. Zimą, gdy tu spaceruję dość częściej, o może tak. Zimą, gdy spaceruję tu częściej, to są trochę inne widoki. Lato robi swoje. Po przeciwnej stronie mamy miejsce, gdzie zwierzęta piją wodę, ale zaraz zobaczę. Gdzieś tutaj coś wymyślę. O, nawet tutaj jest idealnie, ale może będzie jeszcze bardziej idealnie. No właśnie. I tak, słuchajcie, moi drodzy, zachęcam do takiego spacerowania i do tego, żebyście odpoczywali nad wodą. A tu mamy nie tylko wodę, ale także las, więc dwa w jednym. Da się, da się. Hamak, słuchajcie, tu chwil kilka z moskitierą jeszcze do tego. Komary żrą tu niemiłosiernie. To jest jeden z powodów, dla których latem niespecjalnie opłaca się chodzić do lasu. Ale z drugiej strony powiem wam, że no jak nie lato, to kiedy? Oczywiście to jest tak, że możemy także chodzić w inne pory roku, ale lato to, to ciepełko, no ale no niestety także i komary. Ja spróbuję ściągnąć moskitierę. Mam nadzieję, że nie będę żałował aż tak mocno. Słuchajcie, dzisiaj mój plecak który wybrałem na tę wędrówkę. Taki dość mocno nietypowy, ale też chciałem kilka słów na ten, na ten temat powiedzieć, jak idziecie do lasu, czy w ogóle na różnego rodzaju spacery. Czasami widzę, jak ludzie klamoczą się z jakimiś różnymi torbami, plecakami, bagami. E, nie wiem, czy jest sens. Ja na dzisiejszą wyprawę wybrałem polski plecak Wisport Egg. To jest również mój zakup dziesięciolitrowy. W maskowaniu mapa, czyli to maskowanie, w którym jestem, bo nie wiem, czy powiedziałem właśnie, jak się to nazywa, ale chyba zapomniałem. W każdym razie dziesięć litrów. Niewiele rzeczy tu ze sobą wziąłem, bo też i niewiele rzeczy jest mi potrzebnych. Na zewnątrz przytroczyłem hamak, bo się nie zmieścił. Tak więc to jest jak gdyby tylko to, bo w sumie hamak nie jest mi potrzebny, ale to jest trochę tak, że planuję tu małe co nieco zrobić sobie, bo już są godziny wieczorne, ma też padać, więc wziąłem poncho, bo w sumie no niby dlaczego miałbym moknąć, to odrobina komfortu w razie W, gdyby faktycznie miała być ulewa, może się przydać i pozwolić przeczekać, bo przecież kiedyś przestanie padać. Natomiast reszta jest w plecaku. Pokażę Wam za chwilę co. I ja zachęcam do tego rodzaju wypraw, do tego rodzaju zwiedzania, dlatego że tutaj naprawdę można znaleźć różne ciekawe elementy w samym lesie i nie tyle historyczne, choć historii jest tu bardzo dużo, bo przecież mamy Rościęcino, mamy Kopydłówko, to są miejscowości historyczne, których historia i znalezisko sięgają bardzo daleko, więc przyjechać tutaj i zaznać odrobinę historii, to jest historia na dotknięcie ręki, wspaniały las, który tutaj przebiega. No tam dalej jest most, ale ta, ta Bogucina i tak nie, nie dojdziemy, bo to jest teren ochrony bezpośredniej wodociągów. Tutaj przecież czerpiemy wodę, no i nikt nie chciałby, żeby dochodziło do jakichkolwiek zakłóceń w jej produkcji. A to tak mocno pokrótce. Ja do tego zachęcam, do takich spacerów z całą rodziną. W innych państwach mamy takie elementy jak edukacja leśna. W Polsce tego nie ma. Szkoda, ale, no ale może chociaż taki. To też taka prośba, nie ograniczajcie się do filmików. To jest coś najbardziej no dla mnie trudnego do zrozumienia, gdy, no właśnie, już kolejna komarzyca. Gdy siedzimy, ograniczamy filmiki, popcorn i jesteśmy w lesie. Ja chciałem, żeby było trochę lepiej, ale się nie da, słuchajcie, bo komary się zleciały na ucztę. Co ze sobą w tym dziesięciolitrowym Wisporcie wziąłem? Butelkę wody, bo zresztą średnio gazowanej, bo zawsze się może przydać. Paliwo do kuchenki. Tu w tym plecaku jest tylko jedna komora.
Więc nie ma tu za specjalnie filozofii. Patelka taka do smażenia z paliwkiem już napełnionym, palnik. Mówiłem Wam o moim poncho, też jest ze mną. Składany kubełek tutaj z dwoma jajkami, bo zamierzam dzisiaj zrobić sobie kolację. Mam również zestaw helikona, tu sztućce, bo mogą się przydać. Litrowy, litrowa manierka, litrowy pojemnik na wodę. Do tego tutaj w zestawie, to jest fajna sprawa, też pokażę Wam dzisiaj, jak to działa. To jest już taki mocno zużyty przeze mnie zestaw. Kubek zero siedem, dobrze się w nim gotuje wodę, ale do tego wszystkiego jeszcze jest załączona podstawka, którą można sobie obrócić i na której można gotować w bardzo prosty sposób. Do tego wszystkiego boczek, bo jak żeby było inaczej. I moja ulubiona deska do krojenia, bardzo lekka i wygodna po to, żeby móc przeprowadzić. A jeszcze bym oszukał, ale gdzieś to mam, albo i nie wziąłem, bo mam gdzieś solniczkę. I to wszystko do tego dziesięciolitrowego plecaczka się zmieściło bez żadnego problemu. No i do tego jeszcze oczywiście nóż, krzesiwo, no to takie rzeczy już przy pasie. To wszystko tutaj mam. No i za chwilę zacznę sobie gotowanie. Urządzę tutaj mniej więcej w miarę bezpiecznie ten teren, tak żeby można było gotować. Na dobry początek herbata. Woda dochodzi na czymś takim bardzo szybko, wbrew pozorom. I już wędruje sobie boczek. Zalewam sobie herbatkę. Słuchajcie, a propos rozpalania ognisk w lesie. Więc oczywiście nie rozpalamy otwartego ognia w lesie. I to w tej chwili jest bardzo mokro, bo jest po ulewach i to kilkudniowych, więc nie jest tak źle, ale to nie znaczy, że jest dobrze. To po pierwsze, no jest lato i trzeba to brać bardzo mocno pod uwagę. Są oczywiście przepisy, które pozwalają używać ognia i ustawa wyraźnie mówi, w jaki sposób można to zrobić. A nawet jeżeli już chcecie coś ugotować, bo jest taka możliwość, to pamiętajcie, można to zgłosić nadleśniczemu, jest taka możliwość, on może wydać zgodę, ale jeżeli już to robimy, to też w sposób naprawdę rozmyślny, z rozwagą. Tak jak ja używam tutaj palnika najprostszego z możliwych, mam też półtora litra wody na zagaszenie, bo z, z parcenty sobie dobrałem tej wody, gdyby coś tu miało się zdarzyć. Mam tutaj takie miejsce, gdzie nie powinno być żadnego problemu, też nie zapruszam iskry. Szanujmy las. Moja herbatka powoli będzie do siebie dochodziła.
Sól znalazłem. Wycieczki do lasu, kontakt z lasem, tak, natomiast dwie rzeczy. Bezpiecznie, zgodnie z prawem, a przede wszystkim myślmy. To jest najważniejsze w tym wszystkim i zabierzmy ze sobą śmieci. To już tak na koniec, jak zapraszam Was tutaj w odwiedziny, nie tylko do Lasu Kołobrzeskiego, bo tych lasów trochę mamy w naszym powiecie, ale też niewiele jest zbyt tych lasów, na których można by było tak naprawdę wejść i zrobić coś w miarę sensownego z bardzo prostego powodu. No trzeba je powoli udostępniać, ale tak jak mówię, z głową. To jest najważniejsze. A ja Was zachęcam do tego, żeby wychodzić, żeby spędzić trochę czasu z przyrodą, bo warto. I proszę. Herbatka jest, jest. I po sprawie można przystąpić do prostej konsumpcji. Przede mną, słuchajcie, zachodzi słońce. Ostatnie promienie, bo tutaj mam praktycznie kierunek zachodni. Za mną Parsęta, tak więc widoki mam świetne, jak się w hamaku położę, a za chwilę dokładnie to zrobię. To będzie fantastycznie. Niektórzy z Was pytają, co to za hamak, odpowiadam. To polska firma Lesovik, model Draka z moskitierą, bardzo pożyteczna rzecz, zwłaszcza na wakacje do lasu, ale nie tylko. Tak więc pytacie mnie czasami, ostatnio nawet jakiś pan się zatrzymał i pytał mnie, co to za sprzęt, zatrzymał samochód i woła, tak więc takie rzeczy też się zdarzają. Ale ja zapraszam, tak podsumowując dzisiejsze spotkanie, zapraszam do lasu, Kopydłówko, Parsęta, coś pięknego, krajobrazy polodowcowe tutaj również można zobaczyć. No i przede wszystkim kontakt z naturą. Takie przygody i z plecakiem dziesięciolitrowym da się zrobić. Niekoniecznie trzeba od razu brać reklamówki sprzętu, bo idę do lasu. Nie, nie ma takiej potrzeby. Jak widać, można całkiem nieźle ze sobą nakombinować różnych rzeczy po to, żeby przedsięwziąć jakąś kolację, spanie, siedzenie. Da się przeżyć. I ja zapraszam Was do takich mikro przygód, dlatego że każdemu raz w tygodniu porcja natury, no w tym przypadku w lesie, po prostu się należy. Do zobaczenia na szlaku.